To, co my, lekarze psychiatrzy, obserwujemy, jest coraz więcej osób, które zgłaszają się do nas z cierpieniem, różnego rodzaju cierpieniem psychicznym.
Panie profesorze, czy rzeczywiście my mamy coraz więcej problemów takich natury psychicznej, czy też przestaliśmy się wstydzić na ten temat mówić?
Myślę, że pewnie jedno i drugie, dlatego że to, co my, lekarze psychiatrzy, obserwujemy, jest coraz więcej osób, które zgłaszają się do nas z cierpieniem, różnego rodzaju cierpieniem psychicznym, z różnego rodzaju problemami, bo to niekoniecznie są duże zaburzenia psychiczne czy duże choroby. To są często takie kryzysowe sytuacje, w których człowiek emocjonalnie nie jest w stanie poradzić sobie ze swoją sytuacją życiową, z trudnościami, z problemami, które ma w życiu codziennym. I myślę, że zarówno taki, no powiedzmy, globalny kryzys, którego bardzo wielu z nas doświadcza, narastających trudności w życiu codziennym, począwszy od tej utraty poczucia bezpieczeństwa, jakiej wszyscy doświadczyliśmy w okresie pandemii COVID-19, która nam bardzo podważyła tak jakby taką rutynę naszego codziennego życia i nagle się okazało, że istnieje pewne zagrażające zjawisko, które kompletnie ingeruje w nasze życie, w nasze funkcjonowanie.
Mhm. Mhm. Nie mamy na to wpływu, prawda?
Nie mamy zupełnie na to wpływu. Co więcej, może stanowić zagrożenie dla naszego zdrowia i życia. I ta utrata poczucia bezpieczeństwa 4 lata temu, wydaje mi się, że w dużym stopniu zmieniła takie nasz komfort psychiczny funkcjonowania na co dzień. Myśmy wszyscy poczuli się trochę zagrożeni z jednej strony, wielu z nas straciło bliskie osoby, niektórzy chorowali bardzo długo i bardzo dotkliwie, nie każdy odzyskał normalne funkcjonowanie po przebyciu tej choroby, ciężkiej choroby.
Mhm. Ciężko.
I równocześnie chwilę potem rozpoczęła się wojna na Ukrainie, która także dodatkowo, czy może od innej strony podważyło poczucie bezpieczeństwa, bo nagle się okazało, że tuż za naszą granicą może toczyć się wojna.
Mhm. Mhm. I to realne zagrożenie, prawda?
Bardzo realne zagrożenie, bo cały czas nie jesteśmy tego do końca pewni,
Pewnie.
czy ci najeźdźcy przypadkiem nie najadą także naszego kraju.
Mhm.
Więc tutaj wydaje mi się, że tych wiele zdarzeń, takich ciągów zdarzeń, które się pojawiło jedno po drugim, spowodowało, że ludzie Coraz gorzej tolerują różnego rodzaju trudności czy właśnie sytuacje kryzysowe.
Czy możemy powiedzieć, bo też słyszymy o tym, że mamy właściwie tsunami, jeśli chodzi o problemy natury psychicznej u dzieci i u młodzieży. Czy to nie pokazuje jakiegoś kryzysu też rodzicielstwa, czy też relacji pomiędzy rodzicami i dziećmi, że one są mało takie bliskie, prawda? Nie wiem, jak pan profesor sądzi, czy to jest przyczyna, czy też kryzys szkoły? Gdzie szukać tych przyczyn?
Myślę, że tych przyczyn jest bardzo wiele, ale kryzys rodziny i relacji w rodzinie to jest niewątpliwie jednym ze źródeł.
Mhm.
Bardzo ważnym, takim istotnym elementem, ja za chwileczkę wrócę do rodziny, bo to jest bardzo istotny element, ale bardzo ważnym czynnikiem także było to, że przez rok czasu ta młodzież nie utrzymywała ze sobą nawzajem bezpośrednich relacji, ze względu właśnie na pandemię, na naukę zdalną, na to, że nie chodzili do szkoły, nie spotykali się w swoim gronie, no bo były obostrzenia związane z pandemią. Często porozumiewali się głównie za pomocą internetu, poprzez media społecznościowe. Nie było takich jakby naturalnych relacji między rówieśnikami podtrzymywanych w takim stopniu, żeby przejść przez ten rok bez dodatkowych obciążeń. I tutaj myślę, że ten rok takiego odcięcia od kontaktów towarzyskich także znacząco wpłynął na to, że młodzież troszkę podupadła, jeżeli chodzi o swoją odporność, o taką emocjonalną, o samopoczucie, o taką zdolność radzenia sobie z problemami, z różnego rodzaju kryzysami i tak dalej.
Mhm. Zdrowie psychiczne. Mhm.
I myślę, że jeszcze jednym elementem pewnie jest także właśnie to odcięcie od autorytetów i to zarówno ze strony szkoły, jak i dla wielu wierzących młodych ludzi także ze strony Kościoła, a z trzeciej strony, a może i to jest chyba najważniejsze, ze strony rodziców.
Mhm.
Myślę, że te więzi i relacje z rodzicami także uległy rozluźnieniu i to stanowi taki problem, że z jednej strony, czy konsekwencją tego jest to, że z jednej strony ci rodzice nie do końca wiedzą, co ta młodzież porabia, co myśli, co przeżywa, co te dzieci, z czym się mierzą te dzieci, na przykład czy w szkole, czy poza szkołą.
Mhm.
Bo rodzice bardzo dużo pracują, rzadko bywają w domu, jeżeli przychodzą, to przychodzą późno, zmęczeni, nie mają czasu na tego wspólnego czasu na rozmowę, na takie naturalne kontakty, kiedy mogliby się dowiedzieć, porozmawiać, otworzyć, no bo ten tryb życia i ten pęd, narastający pęd, w którym my wszyscy też uczestniczymy, wcale tego nie ułatwia, tylko jest coraz trudniej.
I jeszcze jedna kwestia, panie profesorze, czy my się rodzimy z pewną odpornością psychiczną, czy my tego się uczymy? Czy są osoby, które lepiej sobie radzą z kryzysami i takie, które mają jakby trochę obniżoną <laughs> odporność w tym zakresie?
Myślę, że tu są oba elementy i zarówno te elementy wrodzone, gdzie konstrukcja psychiczna, czyli struktura osobowości, temperament danego człowieka, zdolności do radzenia sobie, na przykład z negatywnymi emocjami, to są pewne elementy wrodzone, które być może są gdzieś wręcz zakodowane w genach, że człowiek z tym przychodzi, z takim ładunkiem, ale pozytywnym ładunkiem przychodzi na świat i on ma większe zdolności do radzenia sobie z różnego rodzaju trudnościami, a z drugiej strony czynniki środowiskowe, czyli to, z czym się w życiu mierzymy i spotykamy, różnego rodzaju doświadczenia, wydarzenia życiowe, ale także to, z czym się spotykamy od najwcześniejszego dzieciństwa, czyli właśnie relacje z rodzinami, z rodzicami i z tymi wydarzeniami, z którymi się też od tego wczesnego dzieciństwa mierzymy. To są często wyzwania dla tak małego człowieka i niektórych z nich on nie jest w stanie w żaden sposób przeskoczyć, przejść nad tym do porządku dziennego, wytłumaczyć sobie. Mówię tutaj na przykład o sytuacjach maltretowania fizycznego czy wykorzystania seksualnego, to które niestety nie jest zjawiskiem tak rzadkim, jakbyśmy chcieli.